Ma pan, ma pan pewność, że takie rozmowy były i że premier ani minister spraw zagranicznych nie zgłosili udziału Polski?
Tak, taką mam informację pochodzącą z wielu źródeł, także źródeł zagranicznych, bo tutaj wymieniam się także informacjami. Zresztą proszę zauważyć, że ani premier, ani minister spraw zagranicznych nie wskazują na to, że koniecznie Polska tam powinna być obecna i oni zgłaszali gotowość do udziału Polski, bo po prostu tego nie zrobili.
No dobra, pytanie, czy w ogóle był jakiś kontakt między wami, to znaczy między biurem, kancelarią prezydenta, kancelarią pre, premiera a Ministerstwem Spraw Zagranicznych, bo na przykład mogliście zadzwonić do nich i powiedzieć, nie chcecie, to my wyślemy prezydenta.
Panie redaktorze, ten kontakt jest, choć on nie jest łatwy i to...
No słyszeliśmy, że ktoś nie odbierał telefonu podobno tutaj. Rzecznik M S Z-u miał dzwonić do rzecznika prezydenta i nie odebrał telefonu rzecznik prezydenta.
A to między rzecznikami ustala się politykę.
No właśnie byłem trochę zaskoczony, ale taką informację usłyszałem, więc...
To może, jeżeli, to może bym panu Wrońskiemu, rzecznikowi M S Z, podpowiedział, że być może minister Sikorski powinien dzwonić i, i do mnie minister Sikorski nie dzwonił.
Ale dzwonił czy nie dzwonił? Albo czy wyście dzwonili? A pan dzwonił do ministra Sikorskiego?
Nie, nie wiem też, czy dzwonił minister Sikorski do prezydenta.